Mariusz Pudzian Pudzianowski.
They Saturday, so put your down away unless you're trying to get your bus on. If not, just press on. Yeah, West West, y'all. Protect the West. We in motion.
Drodzy Państwo, Mariusz Pudzianowski to pięciokrotny mistrz świata strongmanów od ponad 2 lat. Aktywny zawodnik MMA, który zamierza zdominować wagę ciężką. Ostatnio trenował w Stanach Zjednoczonych. Był na treningach w American Top Team, gdzie szlifował formę przed sobotnim widowiskiem. Pojedynek na gali KSW 17 to będzie jego piąty występ dla Federacji KSW. Rywalem Pudziana, ten, który zaprezentował się nam na początku, reprezentant Wielkiej Brytanii James Thompson. Rekord MMA Mariusza Pudzianowskiego: 3 walki wygrane, 2 pojedynki przegrane. Wiek 34 lata, wzrost 1,86 m i aktualna waga 117 kg.
Wchodzisz na ring, walczysz, musisz wygrać, walczysz, musi być tak, jak nic. Wchodzisz, walczysz, wygrywasz, jak nic. Wchodzisz na ring, walczysz.